Na pewno słyszałaś kiedyś o tym, że w M L M-ie nie da rady zarobić. To kolejny mit, który niestety powstrzymuje bardzo wiele kobiet przed osiągnięciem stabilizacji finansowej. Jaka jest prawda? W M L M-ie zarabiasz proporcjonalnie do swojego zaangażowania, a nie od pozycji w strukturze. Sukces budujesz krok po kroku. To nie jest schemat szybkiego zysku, tylko realna praca, która daje efekty. Tworzysz coś nowego. Biznes, który rozwijasz we własnym tempie, bez rezygnacji ze swojego życia rodzinnego czy innych obowiązków. Dla wielu kobiet M L M stał się sposobem na zbudowanie stabilnego dochodu i zdobycia niezależności finansowej. Ja jestem tutaj, aby pokazać Ci, jak możesz tutaj zarobić. Jesteś ciekawa, jak to wygląda w praktyce? A może znasz kogoś, kto uważa, że w M L M nie da rady zarobić? Jeżeli tak, koniecznie oznacz go w komentarzu.